No, nie można tak krajobrazowo jeździć. Góry piękne.
No, pięknie.
Ale żar.
Oj, tyle motorów nie wiem, czy się zmieści.
Co się tam dzieje?
Zmieści się, bo dużo miejsca.
Ja zostaję.
Zaraz ich miniemy.
Zaraz dojedzie.
Czekaj, bo sadzić nie mogę, bo cię stresuję.
Policja przed tobą!
Ja się nie zatrzymuję, bo ja nie mogę, ja mam szczęście.
Czemu?
Uważaj, uważaj!
Gdzie ta policja stoi?
Na Janosiku to nic nie pokazuję.
A, chyba już, chyba nie ma. Chyba.
My tutaj skręcamy? Nie.
Nie, prosto.
Nie, prosto, prosto.
Ojcy się tak przykleili naprawy.
O Jezu.
O, jak fajnie.
Ciepełko.
Ciepło, no.
A ty, Krzysiu, dzisiaj masz termo w ogóle. Znaczy się tekstyla.
Mamy. Tak.
Ale jakie rogi ma, nie?
No.
Jak Dominika!
Diabełek! Czerwone.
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 Teraz Tomasz będziesz miał okazję się z nią zapoznać.
Czekaj, ja, z- ja z nim piątkę se przybiję. Tylko niech...
Chyba z nią.
A z nią też. Niech podjedzie tu bliżej.
Przy okazji.
A stanie koło krzy- tego, Tomka. A nie.
Siema! Siema!
Porno i duszno.
Tomek, tylko się nie patrz. Walcz.
Janosika ktoś ma jeszcze?
Ja mam.